Siemano, witajcie, z tej strony Dragoo i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj, jak widzicie po tytule i pewnie tego odcinka, zobaczymy, co się y, stało w grze Steal a Brainrot pod moją nieobecność. Nie, grałem w grudniu, uwaga, w grudniu się zalogowałem do Steal a Brainrot raz. I z tego też widzicie, że mm, tutaj odebrałem tylko i wyłącznie Day six. Um, dzisiaj odbierzemy sobie to, ale zanim to, zostawicie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał, kanał lecimy po tysiąc pięćset subskrypcji, a my lecimy. Na razie to zobaczcie, co jest właśnie. Mamy Tung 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 Sahura, który ma sześć milionów. Nie wiem w sumie, skąd on się tu wziął. I w sumie nie wiem, skąd się wzięły te brainroty. I boję się, że moje najlepsze brainroty... No dobra, są. Mamy Six Sevenosa, mamy to wszystko. I ogólnie, pierwsza rzecz, którą zauważyłem, która się zmieniła, to że mogę <laughs> zrobić kolejnego rebirfa. Mamy, w sumie nawet nie wiem, ile mamy rebirfów, ale możemy normalnie um, sobie zrobić rebirfa, ale owszem, prawie trzysta trylionów, bo musi, wcześniej musiałem pięćset trylionów mieć, zmienili to. No ale no trudno, także może najpierw sobie otwórzmy na lepsze szczęście. Otwórzmy sobie Lucky Blocka, może się trafi coś fajnego. O, nic fajnego się nie trafiło niestety. No i dobra. No w Brainrotach raczej się nic nie zmieniło, oprócz tego, że jest Tung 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 Sahur. No ale to wiadomo. No i zobaczmy shop, bo widzę, że w shopie się mógł... No co to jest? Gingerbread Base. Gdybym chciał, to bym to kupił. Ale wtedy by mi zostało niecałe sto, troszkę powyżej stu tych, także... Santa Sleigh, co to jest? Mamy Black Hole Slapa. Code Here. I Dim, nie wiem. Steel spróbujmy. To nie wiem. Chodź, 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 chodź. No tutaj chyba jest do tego, nie wiem. Mamy Gingerbread Base, Santa Sleigh i Premium Festive Lucky Block. Kupiłbym to, gdybym miał troszkę więcej Robuxów. Mamy Santa Fuse'a. Jest to Fuse Lucka można kupić, to jest nowa rzecz. No to jest Fuse maszyna, tylko po prostu z patternem Sant, tym. No, Santa, czyli Mikołajowym, świąt, świątecznym. No i tak naprawdę można tutaj trafić tylko świąteczne brainroty. I tak jest y, tutaj inne. Można dostać Festive Lucky Blocka za trzysta tych takich mm, Candy canes to są takie y, jakby, no, cukierki. Wiecie, o co chodzi. To takie pa pałki. Te takie pałki Mikołaja. Y, No i dobra. Zobaczmy, jakie mamy w ogóle bazy. W indeksie zobaczmy, ile mamy już brainrotów. O, trzysta. Także dużo. Zobaczmy, jakie brainroty nam się tutaj pozmieniały. Mm, no mamy tutaj jakie, no naprawdę mamy tutaj dużo brainrotów, które są, no nie wiem, co to są za brainroty, zobaczmy. Mamy lepszego brainrota sekretnego od zwykłego mm, Dragon Cannelloni, bo to jest Ginger Cannelloni, coś takiego, to jest ten, ym, to jest ten ym, ulepszona wersja tego y, Dragon Cannelloni w shopie. Zobaczmy właśnie, ile mamy rebirthów. siedemnaście rebirthów, ja mam czternaście i w każdej chwili tak naprawdę można zrobić, no bo tego zrobię na spokojnie, tego raczej też Attack Doge zrobię. No i ten Giant Potion to jest chyba tam dwa przecinek pięć Q A, także no, no i zobaczmy, ode-, odbierzmy tego y, tutaj Rabbita. Odebrany, więc raczej go mamy już w bazie. I jest, i on daje półtora miliona. Dziwne, trochę mnie to denerwuje, że niezbyt da się odczytać, jak on się nazywa. Bun... Bunny Man, Bunny Man. Który daje półtora miliona, także naprawdę fajny brainrot, jak na to, że możecie go dostać tak naprawdę za darmo, jak się zalogujecie dwudziestego czwartego, czyli dzisiaj, w Wigilię właśnie. Wszystkiego najlepszego, bo ten odcinek wypada w Wigilię. Nagrywam to w Wigilię, także wszystkiego yy, najlepszego. Zdrowych, spokojnych świąt wam życzę oczywiście. Nie ma na kanale żadnej przerwy. Codziennie się widzimy, oczywiście o osiemnastej trzydzieści, jutro też się widzimy o osiemnastej trzydzieści, pojutrze też się widzimy o osiemnastej trzydzieści. No i zobaczmy, mamy tutaj Radioactive, czyli jak dalej, nie ma Aquatiku. I mamy Christmas. Christmas, jak widzicie, tutaj mamy jakieś brainrociki. Mamy Balerinę Peppermintinę, Reindeer Tralala, Tralala i Benny Man. No widzicie, tutaj mamy tego Ginger, yy, Ginger, Ginger Cannelloni, ja to, to będę nazywał. Yy, no, pozmieniało się nawet w tych słabych, bo tutaj mamy jakieś nowe zupełnie brainroty. Tutaj mamy yy, Nubini Santini. To jest brainrot. Yy, no, pozmieniało się, pozmieniało się w tej grze, naprawdę.
No nie spodziewałem się, że... Właśnie, zobaczmy jeszcze sobie... A, to Robux Shop, no to jest ten shop. Yy, no naprawdę, szczerze myślałem, że się troszkę więcej pozmieniało, no bo jednak nie grałem w to miesiąc, a admin abuse'y są co tydzień. Więc było około cztery admin abuse'y, jak mnie nie było. Byłem na jednym, gdzie zdobyłem właśnie tego Tung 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 Sahura. Yy, no i tam jeszcze kilka tych świątecznych brainrotów. Możemy w sumie zrobić jakąś słabą fuzję. Yy. Zobaczmy, jak wsadzimy na przykład tego Chicleteira. Oczywiście nie zrobimy z Chicleteirą. Zobaczmy, Chicleteira dwadzieścia jeden milionów. Zobaczymy, ile yy, będzie, yy, co będziemy mieli, na co będziemy mieli szansę. Mamy szansę na Los Candies, mamy na La Vache Prese Presente, Ho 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 Sahur, Chicleteira Noelateira i Los Candies. Także opłacałoby się, tylko gdybym miał cztery Chicleteiry. W ogóle nie zauważyłem, że mam dwa Tototo Sahury, więc w sumie zobaczmy. Jak wsadzimy dwa Tototo Sahury i wsadzimy jeszcze dwie i może zrobimy fuzję z tego. Czemu by nie? No i naprawdę to może się opłacać. Co prawda na La Vache Prese Presente mamy bardzo duży procent, ale wsadzimy jeszcze tego drugiego Tototo Sahura. Może wsadzimy jeszcze tą jedną La Cucarachę dwa i cztery, dwa i trzy miliona. Dobra, zobaczmy. Nie zmieniły się żadne. Dobra, włóżmy teraz tą La Cuca, chociaż La Cucaracha będzie słabe, bo ten, te, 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 to to Sahury, one normalnie dają właśnie dwa i dwa miliony bez żadnego traita, więc dajmy może, <laughs> a spróbujmy dać tego Lostrala, chociaż nie, bo on w sumie normalnie daje tylko sześćset tysięcy. <laughs> Dajmy na razie tego Los Spooky Combination. To jest mój najlepszy brainrot, który daje dziewięćdziesiąt milionów, więc na pewno go nie włożę do fuzji. I to jest nawet pewne. I w życiu nie dam tego do fuzji, chyba że będę miał sto procent szans na, nie wiem, Headless Horsemana. No i w sumie to jak wsadziliśmy tego Los Spooky Combinaciones, no to w sumie tylko troszeczkę w Los Candies się podwyższyło do, o jeden procent, tutaj o jeden i o jeden tak naprawdę się podwyższyło. Więc jakby nie ma co i na pewno tej fuzji nie zrobimy niestety. No bo nie mamy wystarczająco nawet jakbym... Może jakbym miał cztery to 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 Sahury, to może wtedy bym to zrobił. No ale raczej, no, raczej niezbyt. Także ciekawie się pozmieniało. Myślałem, troszeczkę myślałem, że jednak trochę więcej. Yy, mógłbym zrobić w tym momencie rebirth, ale wtedy bym sobie tego nie wybaczył, żebym stracił tak mocną bazę. Bo według mnie to jest mocna baza. A zwłaszcza na, przez to, że nie grałem przez, przez długi czas. Ym...
Mm, Coś mi tu nie pasuje. Aha, bo tu był ten, dobra. Zobaczmy, czy nie mamy jeszcze żadnych yy, lucky bloków, bo wtedy właśnie miałem lucky bloki i nie wiem, czy nie miałem jeszcze jakichś lucky bloków. No tutaj nie ma, czyli pewnie na górze też nie ma lucky bloków. W ogóle nie wiem, co tu robi Pumpkini, Spiderini i Tricolino, bo w sumie to powinno być na dole, bo to nie są najlepsze brainroty. Szkoda, że ten sześćdziesiąt siedem nie, nie daje sześćdziesiąt siedem milionów, tylko daje pięćdziesiąt sześć przecinek dwa miliona z tymi traitami. No i ten Los Spooky Combination. W sumie to nie ja go zdobyłem, tylko mój kolega. A że on po prostu sobie tak grał dla fanu, nie żeby zbierać, no to mi go dał po prostu. On ma mega szczęście ogólnie. On właśnie tak se losowo wziął jednego Lucky Blocka, otworzył sobie go z jednym trade'em i mu wypadło Spooky Combination, nie? To jest niemożliwe. Yy, no, jakbym się logował przez dwadzieścia pięć dni, to bym dostał dwadzieścia pięć, ale że Steal a Brainrot już stracił swój czas świetności, bo to wszyscy możemy powiedzieć, że to już nie jest najlepszy czas Steal a Brainrot, zdecydowanie. No to najlepszy ten czas już minął. Chciałbym mega trafić to. To, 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 o, to, to, o, to, o, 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 to, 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 tak, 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 tak. To bym chciał trafić. Strawberry Elephant, to może wtedy bym codziennie grał. Woohoo! Ale czemu ten kalendarz adwentowy ma dwadzieścia pięć dni? Jak normalnie kalendarz ma dwadzieścia cztery. Właśnie, muszę dzisiaj otworzyć kalendarz adwentowy na dwudziestej czwartej. Szkoda jednak, że nie zdobędę tego Festive Lucky Blocka. Może bym sobie go otworzył, pierwszy Festive Lucky Block. Y, ogólnie to jutro pewnie się pojawi odcinek z admin abusów, bo jutro będą dwa admin abusy. Jeden o pierwszej w nocy, a drugi będzie o osiemnastej, y, o pierwszej w nocy tego naszego czasu i o osiemnastej naszego czasu. Także będą dwa admin abusy. Mm, Ja oczywiście postaram się być na dwóch. Na pewno na o pierwszej w nocy na pewno będę. Yy, no i nie wiem, czy będę ym, na tym o osiemnastej, bo nie wiem, czy nie mamy żadnych planów. Yy, No na pewno będę o pierwszej w nocy, no bo ja raczej nie będę spał o pierwszej, bo ja raczej się około drugiej idę, yy, kładę spać. Yy, mamy tutaj piękną gwiazdę. Next reward in... Za dziewięć godzin mamy nowe i będziemy mieli Festive Lucky Blocka. O, tylko czy to będzie ten zwykły Festive Lucky Block, czy to będzie ten premium? Chyba zwykły.
A w ogóle jak się wizualnie różni? Nie różni się. Więc równie dobrze to może być Premium Festive Lucky Block. Także jutro na pewno się, a w sumie to nawet o pierwszej w nocy będzie właśnie ten y, Festive Lucky Block. A o pierwszej w nocy co jest? Admin Abuse. Jutro najprawdopodobniej się pojawi odcinek z tego, y, z tego Admin Abuse'a, z tego pierwszej w nocy, a pojutrze pewnie z o osiemnastej trzydzieści, ten o osiemnastej. I oczywiście codziennie się widzimy o osiemnastej trzydzieści, pamiętajcie o tym. No i co? Mam nadzieję, że wam się podobał taki odcineczek, bo to jest pierwszy odcinek ze Steal a Brainrot od długiego czasu, bo ostatni to było, jak był nowy, jak był radioaktywny ym, spin. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawiacie łapeczki do góry, subskrybujcie ten dobry kanał. Lecimy po tysiąc pięćset subskrypcji. Mamy... Lecimy na razie, y, chcę, y, zostały nam cztery subskrypcje do tysiąca stu subskrypcji. No i czterysta dwie subskrypcji do tysiąca pięciuset. Także widzimy się jutro o osiemnastej trzydzieści. Nara!